Cześć, czołem, siemanko. Lecimy z vlogiem, którego nie było e, bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Mamy godzinę siódmą, e, jest poranek, dopiero wstałem. Dzisiaj dzień nietreningowy, dlatego też e, pospałem sobie troszkę dłużej. Zawsze w dni treningowe śpię gdzieś tam do, do szóstej, piątej trzydzieści, szóstej trzydzieści. Zależy też, o której godzinie zakończę dzień, nie? A teraz właśnie, no niestety wstałem siódma dziesięć, ale musiałem troszkę odespać. Dzień bez treningu, trzeba skupić się na regeneracji, więc też tak robię, jeżeli czuję, że potrzebuję. A teraz co? Lecimy z cardio, które już jest, bo cardio kręcę obecnie trzydzieści pięć minut codziennie z rana. Będziemy robić jeszcze brzuch i jakieś tam, no nie jakieś tam, tylko po prostu pozowanie. Najpierw suple przed cardio, cardio, pozowanie i brzuch. No te nogi jakoś zaczynają już powolutku wyglądać. Nie jest to jeszcze może rewelacja, ale coś już zaczyna się dziać. No i też yy, johimbina dziesięć miligramów przed cardio, frak dwieście pięćdziesiąt mikrogram przed cardio. Frak johimbina oczywiście z Endogenic, propeptydy kropka p l. Trochę reklamy. Jeżeli ktoś potrzebuje, to polecam też z moim kodem SMERFKOX. Dodatkowy będzie rabacik. No, także bierzemy i lecimy kręcić. No i przechodzimy do śniadania. Płatki ryżowe, błyskawiczne. Jem już tak kilka, może nawet naście tygodni. Zalewamy wrzątkiem słodzik, do tego izolat. E, płatki ryżowe sto gram. O, nawet paruje obiektyw trochę od wrzątku. E, izolat będzie około siedemdziesiąt gram. Gorzka czekolada. O, zawsze używam tej z Wedla osiemdziesięcioprocentowej. Mocno gorzkiej, ona fajne ma makro. Nie wiem, czy, czy będzie, czy będzie to widać tutaj. O, może będzie. O ile mi sfokusuje, albo nie sfokusuje. O, sfokusuje. czterdzieści pięć fatu, dwadzieścia jeden węgli, niby tu szesnaście cukrów, no a podobne makro do masła orzechowego. Używam cały czas przez całą masę, całą redukcję. Nic nie zmieniam, także myślę, że mi nie zaszkodzi. Czekolady będzie dwadzieścia gram, izolatu około siedemdziesiąt gram, setka ryżowej, jeszcze dziesięć gram węgli z owoców. Co byś chciał?
Jest wymuszacz smaczków. Właśnie wrócił z dworu i oczywiście stoi już przy szafce. Zobaczcie. O, tutaj leżą jego smaczki. I zawsze tak wymusza i stoi. Siad. Siad. Panti. Siad. Hop. Kółeczko. Jeszcze jedno kółeczko. Kółeczko. Proszę bardzo. I uciekaj. Uciekaj. To już jest uzależnienie. Tylko za szybko znikają te smaczki. No i finalnie mamy taką papkę. Gorzka czekolada, owocki, płatki ryżowe, izolat. Bierzemy się za śniadanie, bo dzisiaj jest no, dość późno, więc trzeba troszkę to przyspieszyć. A lecimy do sklepu na szybko, można powiedzieć, tak jak to się mówi, e, przyjęło mówić na szybko. E, żonka mnie poprosiła, żebym tam kupił coś na śniadanko, bo przyjeżdża do niej przyjaciółka na śniadanie i kawkę, także lecę szybko pewnie do Lidla albo Biedronki, zobaczę. E, kupię co tam sobie życzy, wrócę, wypiję sobie sam kawkę, ogarnę się trochę i pewnie będę leciał też na miasto pozałatwiać trochę spraw. Dzisiaj dzień nietreningowy, także no chciałbym też gdzieś po południu być w domu i sobie troszeczkę odpocząć, bo po osiemnastej trening personalny, a wieczorem jeszcze trzeba jechać do fizjo, jak to na dzień e, beztreningowy przystało. Trzeba bardzo mocno dbać e, o gdzieś tam o te mięśnie, o, te, to, to wszystko, o te ciało. Sam ostatnio byłem, świad-, byłem świadkiem, spotkało mnie coś bardzo nieprzyjemnego, bo mm, jeszcze robiłem kroki na bieżni. E, robiąc kroki na bieżni bardzo szybkim tempem, mm, po prostu jak się idzie, przyprostowywałem aż nogę i tak mi spięło mięsień czworogłowy tutaj e, przy kolanie, że nie mogłem nawet usiąść, nie mogłem zgiąć nogi, prawda, żeby rozciągnąć ten czworogłowy. Ale na szczęście jedna wizyta dość e, taka bardzo poświęcona mocno e, tej dolegliwości, nie tam jakieś tylko, żeby wiecie, tylko cała godzinka praktycznie przeznaczona na to, no i od razu inne życie. Także pamiętajcie, jak ktoś ciężko trenuje, długo trenuje, to chociaż raz na jakiś czas fizjo jest bardzo, bardzo e, ważny i trzeba to troszeczkę o siebie zadbać, to te też te mięśnie nam się potem odwdzięczą. Patrzę troszkę pognieciony, ale dobra, z rana to może nikt mnie nie zauważy. W końcu nie jestem jeszcze, w sumie nie jestem jeszcze aż taki duży, więc przemknę bokiem. No i wróciłem, kupiłem tutaj, to niestety nie dla mnie, mozzarellka. Tutaj taka mozzarellka, szynka, A ja sobie będę robił teraz filet z indyka mielony. Też cały czas jem gdzieś tam w nietreningowy czy w treningowy zawsze na jeden posiłek sobie wrzucam, także mięsko jest ok. Do tego ryż jaśminowy. I co? To nie moje, to niech tam sobie czaruje co chce. Ja sobie zaraz zrobię to i do tego jeszcze jakieś warzywko. Ogólnie to, co widzicie u mnie w diecie, e, teraz jak, jak będę pokazywał co jem, jak jem, to nie jest to tak, że to są jakieś przypadkowe produkty, że to są jakieś, e, nie wiem, no tak, no przykładowe produkty po prostu, że dzisiaj sobie tam jem mięsko mielone takie, jutro będę sobie jadł coś innego, tutaj ryż taki, tu makaron, tu ziemniaki. Nie, po prostu staram się jeść dzień dnia to samo. Jeżeli mam dzień treningowy, mam sześć posiłków, można powiedzieć, że każdy sobie robię tak jak lubię i jem już tak bardzo, bardzo długo, tak żeby te, na tym prepie nie było za dużo zmiennych. Jeżeli mi się to wszystko dobrze trawi, nie zalega mi na żołądku, smakuje mi to, bez problemu to zjadam. E, fakt, no wiadomo, prep no to też głód i apetyt, ale jeżeli po prostu sprawia mi ten posiłek też przyjemność, to totalnie nic nie zmieniam, tylko jadę tak aż do samego końca, gdzie potem nawet na, na samym ładowaniu przed sceną, czy tam w ostatnim tygodniu w Peak Weeku używam właśnie tych produktów, tak? Będą płatki ryżowe, mąka ryżowa. Nie kombinuję, że dzisiaj sobie zjem na śniadanie płatki ryżowe, jutro sobie zjem omleta z mąki tam takiej, że kolejnego dnia sobie zjem owsiane. Dzień dnia jest ta sama rutyna, sześć posiłków, każdy dopasowany tak jak sobie tego chcę, pod siebie i, i tak to wygląda, dlatego mówię, że ktoś tam powie mięso takie mielone to jest z Lidla, fakt, że to jest z filetu z piersi indyka, powie, że jestem słabej jakości, czy coś tam, czy nie wiem, czy jest tłuste, czy ma tyle fatu, czy tyle. No ja cały czas tak jem, używam tego mięsa cały czas, forma się poprawia, więc nie widzę e, jakichś przeciwwskazań, nie widzę, żeby, żebym tego nie używał, tak? Skoro jest wszystko ok, mi pasuje, no to trzeba z tego korzystać. No i lecimy z kawką. Lecimy Elka. Wszystko się zgadza. Także. Tutaj mamy, teraz będziemy mieli, mamy dwieście pięćdziesiąt mięsa, dwieście pięćdziesiąt mięska mielonego, jak mówiłem. Do tego zaraz wrzucimy ryż, ugotujemy, zjadłem z dwie, trzy torebki, żeby po prostu już było na cały dzień. Mięso sobie potem dosmażę, bo będzie już mięso troszkę inne, pewnie jakieś polędwiczki z indyka, więc już nie mielone. Okej, wróciłem, udało mi się w miarę wcześnie wrócić, także posiłek w domu. E, wcinamy dwieście pięćdziesiąt, a może pokażę. Wcinamy dwieście pięćdziesiąt mielonego tego mięska, które smażyłem, pomidorek, sto gram ryżu, do tego trochę kolki. Tutaj już jakieś dynki jesienne.
Po posiłku polecę, po posiłku polecę poleżeć z pół godzinki sobie, odpocząć troszeczkę, potem do kompa popracować i potem z żonką bierzemy się za takie jesienne, trochę halloweenowe jakieś tam pierdółki, ozdoby. Mamy już wrzesień, więc trzeba iść na strych, przynieść torby z jakimiś tam właśnie takimi gadżetami, pierdołami jesiennymi i troszkę w domku pozmieniamy. Zrobimy troszkę klimacik jesienny. Fajnie, ja się cieszę, nie lubię za bardzo lata. Jest gorąco, strasznie się grzeje, męczę się, nie mogę spać. Żeby nie klimatyzacja, to, to bym umarł. No, także biorę się za jedzenie i lecę odpoczywać. Zresztą i tak dzisiaj no mniej więcej będę starał się na bieżąco mówić co i jak, kiedy jem, co jem. No ogólnie taki vlog z dnia. No i wjeżdżamy z trzecim posiłkiem. Niestety już się kończy tak bajkowo, jak było do tej pory, czyli tam po sto gram płatków czy po sto gram ryżu. Tutaj już tylko pięćdziesiąt gram płatki ryżowe, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt gram, sześćdziesiąt pięć gram izolat, dziesięć gram węgli z owoca i tam jeszcze niby powinienem tutaj sobie dodać warzywa, no ale to już oddzielnie, nie będę tego mieszał razem. Tutaj już kolega dyniek potrójny, a tutaj moja brejka. No może apetycznie to nie wygląda, ale smakuje i to najważniejsze. Bardziej by mnie ta miska ucieszyła niż tamta. No ale to jak dobrze pójdzie, to za pięć tygodni coś sobie skubnę. Dynki, dynki. No i jestem ponownie, e, troszkę przymulony. E, zaczął u nas padać deszcz, położyliśmy się z Karolą obejrzeć sobie trochę serialu. Dosłownie na jeden odcinek, a ja w chwilę odleciałem. No i wyszła krótka drzemka. E, a tak to poza tym co, troszkę było roboty e, przy kąpie, przy raportach. Poza tym właśnie teraz zrobiłem sobie czwarty posiłek, e, pięćdziesiąt gram ryżu, dwieście pięćdziesiąt gram indyka, e, polędwiczek z indyka i tam jako warzywko to e, ogóreczek. Idę wam pokazać, tylko że jest głośno, bo gotujemy. Siema. Gościu smutny, bo pada deszcz, nie można się bawić, grać w piłkę. Jest lipa. I klasyka. Mięsko, ryż, ogóreczek, trochę keczupu. pięćdziesiąt gram ryżu. Skończyły się dobre czasy. Nie, Banciu? Idziemy na dwór? Chciałbyś, ale pada.
No i zjemy, troszkę posiedzimy. Myślę, że trzeba wypić kawkę. I na osiemnastą trzydzieści personalne, a potem z perso prosto do fizjo, do Damiana. Cały czas niezmiennie wizyty u Damiana. No i miał być fizjo po personalnym, jednak plany się trochę pozmieniały. Wróciłem do domu. Jest e, chwilę po dwudziestej. Zjem sobie teraz piąty posiłek. Dopiero polecę do fizjo. Ech, no ale tak naprawdę jakiejś większej różnicy mi to nie zrobiło, bo jeszcze i tak szósty posiłek mi zostaje, więc i tak będę czekał, i tak go będę gdzieś jadł około jedenastej. Także akurat, bo sobie teraz zjem, chwilę odsapnę, pojadę, pojadę na wizytę, wrócę. No już będę, wtedy będzie można się ogarnąć, zjeść i do spanka. pięćdziesiąt ryżu, dwieście pięćdziesiąt mięska, trochę ogóreczków. Już ubogo. Ubogo troszkę, ale, ale tak ma być. No. Jedzenie może bez jakiejś tam większej finezji, bez yy, tam nie wiem, no nie wymyślam, nie kombinuję za dużo z żarciem. Ale to też dlatego, że nie lubię. Podchodzę do jedzenia, przynajmniej na razie, jeszcze tak bezemocjonalnie. Ma być makro, mam to zjeść, nie wiem, nie wybrzydzam, nie rozczulam się, że tam tutaj jakieś placuszki, tutaj fit budynie, nie wiem, cudawianki kiedyś. Kiedyś oczywiście tak było. Kiedyś oczywiście tak było. Teraz, teraz się troszkę pozmieniało i e, no nie kombinuję tyle z tym jedzeniem, nie wymyślam. Kiedyś sześć posiłków i zdarzało się tak, że każdego dnia coś tam zmieniałem, wymieniałem. Sosiki zero, jakieś takie duperele, pierdoły, tutaj omleciki, placuszki, naleśniczki, jakieś twarogi z żelatyną i, i tak dalej. Teraz jedzenie to jest tylko dla mnie po prostu makro, mam to zjeść. Nie narzekam, bo jestem najedzony, nie chodzę jeszcze jakoś bardzo głodny. Także robić swoje, forma się poprawia i tyle. Dobra, lecę jeść, potem jeszcze trochę podsumuję na koniec jedzenie. Ogólnie makro postaram się podać, a jeżeli nie, to gdzieś tam po prostu przy montażu dopiszę, jakie to wyszło makro na, na cały dzień. Ciężki dzisiaj dzień, trochę, troszkę ciężki pod względem pogody, bo ostatnio cały czas jakoś słoneczko, fajna pogoda i tak dalej, a teraz troszkę dzisiaj pochmurniej, pół dnia padało, więc też człowiek trochę taki przymulony, ale ogólnie samopoczucie jest bardzo dobre i oby tak zostało. pięć i pół tygodnia, można powiedzieć, że w piątek będzie raport, to będzie już cztery tygodnie do startu czasu, cztery tygodnie to jest bardzo mało, bo tak naprawdę tylko trzy raporty i peak week, także można powiedzieć, że końcówka, forma się poprawia, jest jeszcze kilka asów w rękawie i wiem, że, że ta forma będzie. No, tak mi się wydaje, ufam Dawidowi na sto procent i wiem, że na scenie będzie tak, jak ma być.
Lecę jeść i zbieram się do fizjo. Myślę, że zabiorę Was też do fizjo. Zobaczycie, może uda nam się nagrać, żebyście się trochę pośmieli, jakie to jest przyjemne, bo może niektórzy nie wiedzą też, jak wyglądają wizyty u fizjoterapeuty, e, tak jak u sportowców, nie są to jakieś masaże relaksacyjne i tak dalej. Także wezmę kamerę i jakieś tam urywki postaram się nagrać. Siema Joki. Dzisiaj wizyta u pana Jokera. Tak? Te psy mają trochę A D H D. Oj, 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 oj. Teraz się nagrywa. To się kameruje się?
To potem sobie to powycinasz najwyżej. Czy to zacznę nożowy też.
Stęskniłem się za nożami.
Co nie? <laughs> Bo też ten jak zawsze gwoździe wyjmowałem. I ten, jak to
No nie, no nie, pinów to nie lubiłem strasznie, wiesz?
dźwięk i od razu, nie?
Pinów to nie lubiłem strasznie. A czemu to tak piecze? O kurwa.
No bo w bluzie jesteśmy.
O Jezu, ty.
Ale tak się...
Czemu tak piecze?
Jest w bluzie jesteśmy teraz.
Kurwa.
Pięknie. Weź napnij czwórę. Napnij. Dobra, dobra.
No tak się wycina czworogłowy. <laughs> O, ale piecze, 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 piecze. O, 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 ty. I wróciłem właśnie od fizjo. Płatki ryżowe zaraz idę zalać. E, zalać wrzątkiem. Do tego będzie sześćdziesiąt gram izolatu i trzydzieści gram masła orzechowego. E, idę, zaleję właśnie płatki. Niech one sobie pęcznieją. Idę w tym czasie się wykąpać. E, troszkę już chce mi się spać. Nie chcę tracić czasu. E, pokazałbym wam może, jak nogi wyglądają po wizycie, ale tutaj światło jest strasznie e, kiepskie. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać po całym dniu. Niby po fizjo, ale już coś tam zaczyna wychodzić. Także no, całkiem, całkiem.
Zobaczycie, jutro będą nogi, to też zobaczycie bardziej tę separację. Ja na razie jestem zadowolony, nie wyglądają źle. Także o, pyk. Jakieś żyłki na łapach też się pojawiają. Skóra coraz cieńsza. I no co, liczę na to, że się wyrobię i będzie bardzo dobrze. O, właśnie trzeba zalać płatki ryżowe, bo się woda zagotowała. Już trochę przymulony jestem, mówię, jak na jakimś resecie. Płatki ryżowe zalane. Niech pęcznieją. Potem dosypię do tego izolatu sześćdziesiąt gram. trzydzieści gram masła orzechowego. Zjeść i spać. Jutro zaczynamy kolejny dzień od cardio. Jutro już dzień treningowy, trening będzie wieczorem. Teraz na prepie wolę trenować wieczorem. Ech, jutro dogram jeszcze jakie makro całego dnia, albo będę po prostu pod materiałem przy montażu pisał. Także co, dzięki za obejrzenie. Jeżeli chcecie więcej vlogów, zostawcie jakieś łapki, komentarze. Będę bardzo wdzięczny, że e, gdzieś tam, że te zasięgi będą coraz większe e, i będziemy nagrywać więcej. Myślę, że jutro nagram właśnie też trening nóg. Dziś było takie, takie naprawdę, co tam jem, jak to wygląda na pięć tygodni przed, przed startem, a jutro bym nagrał trening nóg na pięć tygodni przed startem. Trzymajcie się. Dzięki.